Hej, witam wszystkich w kolejnym odcinku z Afton's Revenge. Dzisiaj będziemy przechodzić takie nietypowe noce, więc tak. Tutaj wszystko już przeszliśmy, więc tak, ekstra mamy jeszcze tutaj upgrade do 5 levela, ale my tego nie będziemy robić, po prostu mi się nie chce. Są jakieś archiwa, ale nie mogę w nie wejść. Muzeum. Okej. O, mogę na kół podskoczyć. Tutaj mamy test FNAFa 2. W ogóle nie rozumiem, dlaczego ten animatronik w połowie jest fioletowy, ale okej. A ten tutaj gra na gitarze, to fajnie. Dobra. Scissor Location, Balloon Boy. Na boku. To są te trzy animatroniki, które jak nas skakiwały, to nie dość, że jeden nas zabijał, to dwa inne zabierały nam moc. Dziwne. Bo tu powinna być jeszcze marionetka, a te animatroniki powinny być tam zresztą. Coś tu dalej jest? Ej, tu są jakieś schody. I tu nic nie ma. O nie. A ogólnie to mam nadzieję, że nie będziecie mieć takich lagów przez cały czas jak w poprzednich odcinkach, bo nagrywam teraz innym programem. Więc mam nadzieję, że takich problemów już nie będzie. I w ogóle tutaj brakuje jednego animatronika. Gdzie jest kukiełka? Do szkieleta na dole. No mu się trudno. Może ją spalili? W końcu? Dobra. Mamy takie jeszcze minigry. Zaczniemy może od lewej strony. A, muszę zrobić remnant jak najwięcej. I tutaj zapewne są jakieś shadow animatroniki. Po samej nazwie. Mogę właśnie zobaczyć. Dobra. O, mam tu remnant jeszcze. Plus 5.
Ej, bez przesady, jak ma tam przejść i zdobyć ten remnant? Tu jest jakiś remnant jeszcze. Więc tak. Ile jest jeszcze do animatroników? To nie przesada już? No, umarłem. No, same shadow animatroniki. Dobra. Czyli nie mogę tu używać staminy. Patrz, jaki widok ma. Ty, on może zgubić. On może zgubić. Tu nic nie ma. Ej, no jak, no jak, no. A. Kurde, no.
Aha. Mamy też drugą minigierkę. Zobaczymy, jak ona nam pójdzie, ale mamy już 100 remnantu, więc zróbmy tak. Upgrade, upgrade. I mamy maksymalny upgrade, jej! Mamy speed 80. Znajdź. Co? Aha! Fajne! Dlaczego wcześniej takich minigierek nie obczaiłem? Byłoby o wiele lepiej w zbieraniu remnantu. Stwórca gry wie co coś w community FNAFa. Patrzcie, jak uciekają. A jak szybko czas mija. Szkoda, że ona tak potrafi szybko biegać cały czas. Mam cię.
<laughs> I co mam teraz zrobić? W ogóle w tej drugiej minigierce jest taki jeden błąd, mianowicie mamy tutaj zdobyć właśnie siekierę i rozwalić animatroniki, a my możemy rozwalić te balloon boye bez użycia siekiery. Nie wiem, czy po użyciu tej siekiery coś jeszcze pojawia się tutaj, ale tego chyba raczej już nie sprawdzajmy, bo to jest takie niepotrzebne troszeczkę. Tutaj, żeby zdobyć w tym trybie wszystkie remnanty w ciągu jednego meczu, naprawdę trzeba się naprawdę postarać, ale nie mamy po prostu potrzeby przechodzenia tego. W workshopie mam wszystko na maksa. Archiwa są dalej nieodblokowane, nie wiem, jak się je odblokowuje. Dobra, chyba w tym miejscu skończymy odcinek z tego fangame'a. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się na razie i cześć!